A z nami Paweł Leończyk, zawodnik A Z S-u Koszalin i Filip Wiśniewski, oto syn Łukasza Wiśniewskiego.
I Filip Wiśniewski. Przyszły, przyszły koszykarz. Na pewno, na pe- no, no oczywiście, no, jeśli odziedziczy wszystko po Łukaszu, jego zdolności, to będzie świetny zawodnik.
Myślisz, że będzie grał? No właśnie, Łukasz rozegrał kolejne dobre zawody, ale kolejne dobre zawody rozegrał także cały zespół. Rozpoczęliście nieco nerwowo. Czy to dekoncentracja, czy to nerwy, czy to po prostu zmęczenie?
E, wszystko po troszeczkę. Przepraszam, Filip Dobrze. Chyba chce do mamy iść. E, wszystko, wszystko myślę po trochę. No wiadomo, że był to mecz i dla Trefla, no ale też i dla nas, tak e, decydujący, no można powiedzieć. No my mieliśmy, mielibyśmy jeszcze szansę e, grać drugie spotkanie w Sopocie, ale to tak naprawdę w ogóle nie wchodziło w grę. Myślę, że tam by było no, niezwykle ciężko wygrać. No tutaj zresztą też te dwa mecze były szalone. E, działo się naprawdę wszystko i e, tyle emocji, że, że ciężko, że, że ciężko cokolwiek e, powiedzieć. No, najważniejsze, że się udało.
Zaczęliście grać tak jak na początku sezonu, czyli potraficie wygrywać z najlepszymi zespołami w lidze. Był pewien taki moment w sezonie, kiedy zupełnie nie szło. Co wtedy wam pomogło? Zmiana trenera, czy po prostu musieliście uwierzyć w siebie, aby na nowo zacząć wygrywać?
No na początku, jak zmienił się trener, też no, te wyniki nie były takie, jakbyśmy chcieli, nie, nie podziałało to od razu na zespół e, jakoś tak, no, bardzo, że nasza gra dużo się poprawiła. No, były takie mecze, już jak zaczęliśmy szóstki, no ten w Gdyni i w Polpharmie, gdzie po prostu no to, co graliśmy wtedy, a to, co gramy teraz, to no, ciężko nawet powiedzieć, że to jest niebo a ziemia, nie wiem, jak to nazwać nawet. No wtedy graliśmy po prostu indywidualnie, byliśmy takim zlepkiem indywidualności, zespołem, który jakby się spotkał dzień wcześniej i wyszedł sobie na mecz. A teraz jesteśmy naprawdę zespołem w takim pełnym tego słowa znaczeniu, każdy walczy, no niesamowita walka na parkiecie, każdy zostawia serducho. E, wiadomo, że no, błędy są, są niecelne rzuty, to jest koszykówka, to jest część koszykówki, ta, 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 te, te błędy, ale, ale najważniejsze jest to właśnie, co, co mówię, że mimo tych błędów zostawiamy serce, walczymy, każdy się wspiera, staramy, staramy się, e, każdy inny zawodnik, jeśli widzi, że ktoś popełni błąd, stara się naprawić ten jego błąd i, i to nam dzisiaj dało to, że e, chyba jesteś, jesteśmy teraz naj, najszczęśli, najszczęśliwiejsi. <laughs>
Emocje się udzielają wszystkim. Paweł, wiemy, że jesteś niezwykle...
Szczęśliwi jesteśmy bardzo, no.
<laughs> Wiemy, że jesteś niezwykle szczęśliwy, tak jak my wszyscy. Natomiast jedno ostatnie pytanie. Czy zdajecie sobie w ogóle sprawę, że zapisujecie się w tej chwili w historii tego klubu? A Z S jeszcze nigdy nie grał w półfinałach.
No to jest wielkie, że akurat my tu jesteśmy i przecież tyle lat tutaj była koszykówka, byli inni zawodnicy, inni trenerzy i nikomu się to nie udało, a my jesteśmy i akurat to zrealizowaliśmy. Tym bardziej, że pewnie wszyscy w Polsce wiedzą, że no nie byliśmy tu uznawani za faworyta. Wszyscy, wszyscy eksperci, pewnie i kibice, nie mówię, że w Koszalinie, ale w innych miastach, no myśleli, że Trefl sobie łatwo z nami poradzi trzy zero czy trzy jeden i awansuje do półfinału. A stało się tak, że, że to my awansowaliśmy po naprawdę spektakularnych, myślę, meczach, bo każdy mecz to była to, totalna walka. Każdy mecz to koń-, kończyło się tak albo dogrywką, albo rzutem w ostatnich sekundach, albo jak w pierwszym spotkaniu, no, taką walką do, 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 osta-, do ostatnich minut, więc e, myślę, że to były wielkie spotkania.
Dziękujemy serdecznie, nic dodać, nic ująć. To były wielkie spotkania. A Z S awansował do półfinału rozgrywek Tauron Basket Ligi, a naszym rozmówcą był niezwykle szczęśliwy Paweł Leończyk, zawodnik A Z S-u Koszalin.